Siema, siema widzowie. Dzisiaj sobie gramy w tak... Dzisiaj jestem takim blue i muszę się... się takim małym blue i muszę się powiększać. Powiększyć. Maksymal, mak, na maksymalny poziom. Nie wiem. Proszę. Moja siostra... Mojej siostry, mojej siostry nie będzie dzisiaj na, na... Nie będzie dzisiaj słychać. Ale, ale, ale będzie na niektórych nagrywkach. Nie ma, nie ma. Że jest słychać cię.
Dobra, widzowie, tak naprawdę chciałam was y, sprankować i jestem obok mojego brata.
<laughs>
Ja no...
It's prank, bro.
Te reklamy są beznadziejne, wiecie widzowie. Czasami mam wrażenie, że oni to robią specjalnie, żeby wkurzyć ludzi. Widzowie, ta reklama była beznadziejna. Dobra. Ym, to robimy dalej. I nasz cel to jest właśnie do tej złotej linii.
Nasz cel to jest bycie największym.
A, poczekajcie, sprzedajmy sobie to i kup kupmy tego.
Karalucha. Ej, patrzcie.
Włącz. A my już chrząszcz, my już tego karalucha jemy.
Jestem...
A on jest taki malutki.
Jestem... Jest słodziutki. O, lemes.
Ja już jem tą jego linię.
Tą jego linię. Co to jest li...
Alex podrapnie po tutaj.
Tutaj?
Tu.
Dobrze?
Tak.
Ja tak, siostro?
Tak. Dobrze.
O, mamy upgrade.
Osiem. No.
Możemy się up, możemy upgrade'ować.
Mam, możemy też kupić lepszy strój. Też inny, możemy też kupić inny strój.
Myślałam, że kocie nauszniki. Ojej, <laughs> jaki słodki. A może chcemy zmienić kolor tego blue? Bo możemy zmienić jego kolor.
Mm. Zmieńmy go, o, na takiego purpur, purpur. Jeśli nie oglądaliście mojego pierwszego odcinka na kanale, to serdecznie zapraszam.
Don't matter.
Dobra, widzowie, jesteśmy. I... O!
I już jesteśmy tacy, czy wielcy, że mo-
Walka. A, albo dobrze, dobra, walka.
Nie.
Ale ja chcę.
Ale, ale to nagrywamy na moim kanale, a nie na twoim. Chcę, żebyś pamiętała.
Widzowie, wpadajcie do, na mój kanał, bo ten zrzęda nigdy o moim kanale nie przypomina.
Ty też nigdy, ty też nie przypomniałaś o moim drugim odcinku.
No bo jeszcze nawet, no bo ja nagrywałam pierwsza, jak miałam wspomnieć o twoim drugim odcinku.
Mogłeś wspomnieć, że będzie drugi odcinek.
Dobra, to robimy, to robimy walkę. Teraz. Ja chcę walkę.
Dobra.
Walcz. Yy, dzie- nie dzięki. Nie, przegrywamy, a nie, wygrywamy.
Przez tą czapeczkę to on wygrywał.
Ale to liczy, jak, jak jest wysoki ten człowiek. W sumie Blue nie jest człowiekiem. Blue jest potworem. Ua, ua, ua. Dobra, widzowie. Umówiliśmy się tak, jak Alex, jak mój brat dostanie trzy tysiące, pięć tysięcy siły, w sensie ym, ym, będzie wielki, będzie miał rozmiar miar piętnaście tysięcy, to wtedy kończy się film.
Przepraszam, widzowie.
Ostatnio mojemu bratu się cały czas pyka.
Ulepszę to.
Ua, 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 he.
Ups.
Reklama! Ty dź-
Wróciliśmy do was, widzowie. To było niełatwe.
Widzowie, jak będzie, jak mój brat będzie miał em, piętnaście tysięcy siły, to w sensie e, mas...
Pięć tysięcy.
Nie no, bo ty już masz pięć tysięcy. Jak będziesz miał piętnaście tysięcy, to kończy się film.
Wiecie co, widzowie? Za chwilę mój brat będzie miał piętnaście tysięcy, więc za chwilę kończy się film.
Mm.
Papa, widzowie, dziś już jest piętnaście tysięcy.
Och, tak się nie bawimy.
No to ile chcesz mieć?
Dwadzieścia tysięcy. Chcę być większy od niego.
Już masz dwadzieścia tysięcy, kończy się film, nara, widzowie.
Ja chcę, by, chcę być większy od niego.
A ile on ma? Pokaż. No już jesteś większy od niego.
Papa, widzowie.